Cześć. Minutka tip z Alicją Halter. Zobacz, czy musimy się zastanawiać w czasie snu, czy dobrze oddychamy i czy serce nam bije. To robi za nas nasza podświadomość. I dokładnie tak samo znasz na pewno osoby, które się zawsze spóźniają, nigdy nie mają pieniędzy, są chore i nawet jeżeli zmieniają partnera, to znowu taki sam. I teraz dobra wiadomość, my się możemy przeprogramować. Zapisz sobie te rzeczy, których nie chcesz i z negatywnych na pozytywne przepisz je sobie na te, które chcesz. Zapamiętaj i przytrzymaj w głowie. W momencie, kiedy przyjdzie Ci taka sytuacja, to kiedy pomyślisz sobie, matko, znowu się spóźniłem, albo Boże, przecież ja nigdy nie mam pieniędzy, to pomyśl sobie, nie, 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 ja mam teraz pozytywny wzorzec myślowy. Jestem zdrowa, mam wystarczająco pieniędzy, zawsze jestem w odpowiednim miejscu, zawsze spotykam odpowiednie osoby. I tego Ci z całego serca życzę. Ciekawa jestem, jak Ci się to udało po wprowadzeniu do Twojego życia. Życzę Ci cudownego dnia, pełnego miłości i sukcesów. Jeżeli się wideo podobało, podziel się ze znajomymi. Dziękuję. Alicja Halter. Ciao, ciao.